Dzisiaj ostatnia jazda czerwonym autem na kanale, tym autem. Wyjdziemy odebrać nowe czerwone do salonu. Zbliżamy się do pomnika, jesteśmy coraz bliżej. Jest wielka niewiadoma. Może wy wiecie, co z tym pomnikiem będzie, bo ciągle się mówi, że będzie wyburzany, będzie zlikwidowany, a cały czas stoi. Oby stał jak najdłużej, ale po prostu jestem ciekawy. Napiszcie w komentarzach. Teraz będziemy przejeżdżać przez rondo Jana Pawła drugiego, które tak naprawdę nie jest rondem. Rondo to jest tylko nazwa własna. Mamy skrzyżowanie z Wyspą Centralną. Mamy budynek WORD-u. Tu się zdaje w Rzeszowie egzaminy.
Co się stało? Jezus Maria, co to się stało? No to wszystko było dobrze.
Idziemy odebrać Hyundai'a. No nie ten salon, to jest Fiat. <laughs> To tu sprzedają Hyundai'e. Ten pojazd mi się skojarzył od razu z limuzyną Trumpa. Nie wiem czemu. Secret Service. Numer W I N się zgadza. To taki jakby PESEL, tylko samochodu. A, dziękuję bardzo.
Ja również.
Zaglądnijmy pod maskę tego potwora. Nagramy czynności kontrolno-obsługowe, żeby każdy wiedział, jak sprawdzić w czerwonym. No to ruszamy na przejażdżkę nowym pojazdem. Patrz, jakie fajne auto. Wygląda jak kamper. Pierwszy raz widzę takie auto. Tylko to jest elektryczne? Lubię ten zapach nowego auta, wyjechanego prosto z salonu. Mnóstwo razy już odbieraliśmy samochody, różne samochody, motocykle, ale zawsze radość jest taka sama. Auto, założyłem, cieszy zawsze dwa razy. Raz jak go kupuję, a drugi raz jak go sprzedam. Pociąg też się cieszy z widoku nowego Hyundai'a. Czas na pierwsze tankowanie. Najpierw L P G. Szybkie szkolenie z tankowania. Chodźcie zobaczyć, jak się tankuje. Zakładamy pistolet. Fajne nowe pistolety, podobają mi się. I teraz stoimy przed ścianą płaczu i patrzymy. W dniu dzisiejszym gaz jest po trzy dwadzieścia sześć.
Jaki gaz najtańszy pamiętasz w swojej karierze?
Po nic złotówki, bo pamiętam, jak się tankowało, miałeś dziesięć złotych i tankowałeś za to ponad dziesięć litrów gazu. A jeśli chodzi o najtańszą benzynę, to pamiętam jeszcze czasy, jak dostawałem na przykład od babci dziesięć złotych, kupowałem za to całą bańkę paliwa i mi zostawało już na cukierki.
Do czego było ci potrzebne paliwo i cukierki?
Do Rometa paliwo, <laughs> a cukierki, żeby brzuszek podpaść.
Nie pomylcie sobie guzików, bo jak wciśniecie guzik wyłączania awaryjne, to wyłączycie stację i będzie lipa. Lepiej tego nie robić. Gaz zatankowany, żeby zdjąć, naciskacie guzik czerwony i zatankowane. Nie zapomnijcie zakręcić korka, bo bardzo dużo takich korków zgubionych można znaleźć pod dystrybutorem. Na tym nie koniec, teraz czas na benzynkę. I tankujemy do pełna.
Tutaj chociaż nie musisz trzymać.
Ale już wolę trzymać niż po sześć trzynaście tankować. Dlatego mamy gaz, bo jest to połowę tańszy. Bardzo często spotykam, że jak tankuję na przykład benzynę z kursantkami, zauważyłem, że panie bardzo lubią zapach benzyny. Wy też lubicie zapach benzyny? Napiszcie w komentarzach. Mamy pełno. Full. Teraz najmniej lubiana część tankowania. Idę zapłacić. Zapamiętajcie, z którego numerku macie, żeby nie robić kolejki. I po drodze pomyślcie, jaki weźmiecie sos do hot doga, żeby się za długo nie zastanawiać przed kasą. Pojazd zatankowany, zapłacone. Przy okazji mi sam wskoczył do ręki batonik. Według mnie te batoniki przy kasach powinny być zabronione. Nie miałem ochoty na niego, a sam mi wskoczył w ręce. Smacznego. Wiem, że niektórzy nie akceptują jedzenia w aucie, ale auto ma służyć mi, a nie ja jemu. Także będę sobie jadł i kruszył w swoim samochodzie. Oczywiście przed pierwszymi jazdami z kursantami posprzątam pojazd.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
To auto ma fajne liczniki i piękny widok po zatankowaniu. Zasięg siedemset dwadzieścia sześć kilometrów. I kawałek możemy pojechać. Wjeżdżamy na plac Wordu. Tam zakończymy nasz dzisiejszy film i rozpoczniemy trasę egzaminacyjną. Także niebawem trasa egzaminacyjna najnowszym samochodem. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak kupicie sobie nowy pojazd, zapoznajcie się z instrukcją obsługi pojazdu. Wiadomo, że żaden Polak nie czyta instrukcji, ale warto zaglądnąć i znaleźć jakieś ciekawostki. Aż nie wierzę w to, co przeczytałem. W instrukcji możecie wyczytać bardzo ciekawe rzeczy. Na przykład nie pić płynu do spryskiwaczy i unikać kontaktu ze skórą. Płyn do spryskiwaczu jest toksyczny, także nie pijemy tego spryskiwacza. Pamiętajcie, kierowca musi być trzeźwy. Od zero przecinek dwa to już jest stan po użyciu alkoholu, czyli nie wolno tego robić. A podobno kiedyś pisali w instrukcji w starych pojazdach, jak ustawić rozrząd. Widać, że jesteśmy coraz bardziej inteligentni. Coś tu jeszcze brakuje w tym aucie. Pamiętajcie, jak kupujemy auto w A B C, pierwsza rzecz, którą robimy, to zmiana felg. Jutro będą już nowe.